Ostatnio udało się coś tam sprzedać i mimo że z drobnymi problemami, to do kieszeni naszego protagonisty co nieco wpłynęło. Generalnie ta kasa ma pójść na złomowisko, ale nie ma się co śpieszyć. Ta inwestycja nie ucieknie, więc można powiedzieć, że nie ma jakiegoś tam wysokiego priorytetu w odróżnieniu od na przykład biura kaucyjnego i dodam, że pierwszą część tego materiału nagrywałem w czwartek, a więc były to dosłownie ostatnie chwile, żeby skorzystać z premii razy 2 na ten interes. Za takiego Leroya na przykład dostaniemy 245 tysięcy, więc nie ma co gadać, no jest to bardzo opłacalne. Bogdan pojechał sobie do opuszczonego motelu i myślę, że dalszą historię wszyscy znamy, bo niestety jest to powtarzalne, ale i tak pokrótce opowiem. Protagonista został znokautowany i zamknięty w piwnicy z drzwiami pod prądem. Znalazł kij, z którego pomocą mógł uszkodzić instalację i wszedł na teren domu, gdzie czekało kilku przeciwników.
Glad you're alive over there. I'll explain later, but I think this whole thing was you can use. They're not gonna let you go.
Kiedy wszyscy już leżeli, to poszedł po swoje ubrania, żeby nie latać w samych bokserkach i na zewnątrz znalazł zestaw broni, który został mu odebrany, a następnie pobiegł dorwać resztę przeciwników, którzy osłaniali główny cel. Na koniec pozostało czekanie, aż Leroy zostanie odebrany z biura. Drugi cel znajdował się w banku, na który właśnie przeprowadzał napad i znajdowało się tutaj sporo przeciwników z obu stron. Boguś nie do końca wiedział, do których ma ładować i wyszło tak, że przed wejściem dostał konkretną lampę. W końcu udało się przedrzeć przez ten bank i wtedy, szukając pałki do ogłuszenia celu, pojawiła się lampa numer 2. Trzeciej lampy już nie było, bo kiedy w budynku został sam cel, to nie stanowił żadnego zagrożenia, chociaż i tak był uparty, bo nawet paralizator nie zadziałał i trzeba było rozbroić go, wystrzeliwując pistolet z dłoni. Przed wycieczką po trzeciego złoczyńcę, Protagon zapłacił 1000 dolców za odzyskanie opresora, który został odholowany przy poprzednim zadaniu, a następnie wybrał się na luksusową posiadłość niejakiej Sabriny Gray. Tutaj zdjął kilkoro przeciwników, bo oczywiście nasza koleżanka załatwiła sobie obstawę, a następnie wykurzył ją z domu i zawinął do auta, kończąc temat. Ostatnim gagatkiem był Hunter Duggan, który dla odmiany nie znajdował się w mieście, tylko na drugim skraju wyspy. Oczywiście był obstawiony ochroną zarówno na zewnątrz kryjówki, jak i w środku. Koniec końców jednak wygrał nasz protagonista i Hunter musiał potulnie udać się z nami na nasz mini komisariacik, a po zamknięciu go w celi Bogdan otrzymał na firmowe konto kasę od departamentu 245 tysięcy dolarów za Leroya O'Neilla. Chwilę później przyszło jeszcze 71 tysięcy za Tomiego, a jeszcze chwilę później jeszcze 73 tysiące za Sabrinę, zmieniając saldo na 3 162 000 i to było na tyle. Ale zaraz, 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 chwila, chwila, gdzie jest czwarta wypłata? Możecie zapytać, bo złapaliśmy 4 osoby, a kasę dostaliśmy za 3.
Otóż kasy za czwartego typa nie było, nie ma i nie będzie, bo Bogdan wyszedł z miasta, a kiedy wrócił, skończyła się premia, a departament stwierdził, że nie mają czasu waloryzować tej kasy i przeliczać i że 3 wypłaty wystarczą. Dokładnie mówiąc, Bogdan otrzymał taką wiadomość. Niezrażony brakiem tych 70 tysięcy poszedł przeglądać złomowiska i nastąpiło drugie zderzenie ze ścianą, bo sam obiekt nie jest może jakiś tam ultra drogi. Kosztuje 2,5 miliona, ale żeby był to konkretny zakup, to przydałoby się zainwestować też w wózek holowniczy kosztujący 650 tysięcy i pracowników, na których trzeba wybecelować kolejne 625. Przyszedł więc czas na desperacką próbę zarobienia czegokolwiek, no i jako pierwsza opcja został wybrany bunkier. Towar jest wart 165 tysięcy i szczęśliwie do przeprowadzenia sprzedaży przyszykowany został Phantom Wedge, no i warto wspomnieć, że przed rozpoczęciem sprzedaży protagonista za 60 tysięcy zamówił zasoby, żeby bunkier od razu wznowił działanie. W kwestii sprzedaży to poszło całkiem sprawnie. Oczywiście nie obyło się bez małych komplikacji, ale pierwsze, co w ogóle rzuciło się w oczy, to nowa lokalizacja bunkra. Bo tak jak zazwyczaj z Paleto Boguś musiał przejechać 12 km, tak tym razem miał do pokonania niecałe 6, więc różnica jest kolosalna. A ja nie wiem, czy nie byłoby dobrym pomysłem zmiana lokalizacji na przykład dla drukarni banknotów. Sprzedaże i tak zawsze robimy w mieście, dlatego myślę, że nowa drukarnia by się dość szybko zwróciła i czekam na wasze wypowiedzi w komentarzach co do tego. Wracając do przebiegu sprzedaży, to nie mieliśmy żadnej ingerencji innych graczy, a jedynie mały wypadek na drodze. Przyczepy podpięliśmy z powrotem dosłownie w kilkanaście sekund i po dotarciu na wyznaczone miejsce Bogdan otrzymał 512 tysięcy. Następnie nasz protagonista wykonał eliminację na lotnisku na zlecenie Martina Madrazo, za którą dostał 60 tysięcy i zajechał do klubu nocnego, gdzie jednak nie było kolorowo, bo dobra były warte jedynie 30 tysięcy. Wiadomo, że i tak ze sprzedażami w klubie nie czekam, aż magazyny będą załadowane pod korek, no ale 30 tysięcy wartości to nawet według mnie się nie opłaca. Jednak przyjazd tutaj nie był na darmo, bo z sejfu nasz protagonista wyciągnął sobie 95 tysięcy. Teraz przenosimy się na drugą część mapy w pobliżu wytwórni, gdzie znajdowała się dziupla. Była ona jednak bezwartościowa, bo uzupełniła zasoby w bunkrze, który i tak i tak dostał inwestycję 60 tysięcy, a protagonista w tym czasie przeniósł się do drukarni banknotów. Towar w mieście był wyceniony na 113 tysięcy, więc sprzedaż według naszego bohatera była opłacalna, a więc wsiadł na jeden z dwóch motocykli i ruszył do miasta. Pierwszy pojazd został dostarczony bez większych problemów, a ja na serio już poważnie zastanawiam się nad zmianą miejsca drukarni banknotów, bo gdyby znajdowała się ona w mieście, to sprzedaż poszłaby 3 razy szybciej. Tymczasem Boguś wrócił po drugi motocykl i po spokojnej trasie dostał 170 tysięcy oraz 89 poziom respektu, a po tej szybkiej i niezakłóconej przez innych graczy, ani zasadzki policyjne sprzedaży, przywołał sobie wytwórnię kwasu. Tutaj nasz towar był wart 172 tysiące, a więc od razu poszedł na handel. Trzeba było to wszystko powrzucać do 10 skrzynek, które przyszykowali kupcy i w sumie o dziwo to była trzecia sprzedaż, która poszła jak po maśle, z pominięciem jednej niegroźnej zasadzki zorganizowanej przez inną grupę.
I na tej transakcji zainkasowaliśmy 237 tysięcy dolarów. No i teraz w końcu przyszła chwila, kiedy mogliśmy kupić jako tako wyposażone złomowisko. Bogdan dopłacił 650 tysięcy za wóz holowniczy i 625 za pracowników i ostatecznie płacąc 3 695 tysięcy, a następnie od razu pojechał na miejsce, gdzie poznał Yusufa Amira i jego kuzyna, którzy objaśnili zasady prowadzenia interesu. Następnie pozostało wybrać cel i przejść do działania. Na początek był zwiat doków i kilka zdjęć, później zdobycie stroju Straży Przybrzeżnej, a jeszcze później Skylift, który był dobrze chroniony, a jako że skończyły się przekąski, to Bogdan miał tam spore problemy. Koniec końców jednak się udało, a po zapłaceniu 1000 dolarów za uzyskanie odholowanego pojazdu przystąpił do dalszego planowania.
Through to HQ. That shouldn't be a problem.
Teraz miało być zdobycie łodzi, które jednak zostało udaremnione przez jakiegoś barana na latającej miotle, więc padło na nożyce do metalu, które Bogdan zawinął z budowy i dostarczył do siebie. Później flary zabrane z łodzi Straży Przybrzeżnej, a dopiero na końcu łódź, którą wykradł z magazynu i przewiózł na swoje złomowisko. Teraz przeszedł do misji głównej z kradzieżą pojazdu i najpierw udał się na wybrzeże po przygotowanego wcześniej Sea Sharka i niepostrzeżenie dostał się do kontenerowca, na którego pokład wdrapał się po łańcuchu od kotwicy. Plan był taki, żeby załatwić całą akcję po cichu, no ale niestety wyszło tak jak zazwyczaj. Po wykryciu nie pozostało nic innego jak rozwalenie wszystkich przeciwników. Następnie na mostek, gdzie był kapitan, wleciał gaz, a gdy ten już leżał, nasz protagonista sprawdził, w których kontenerach może znajdować się cel. Następnie pozostało znaleźć odpowiedni i przyczepić do niego flarę, by mógł go zawinąć Skylift, którego następnie trzeba było chronić przed nieprzyjaciółmi aż do miejsca lądowania, na którym Bogdan zabrał auto i przewiózł je na swoje złomowisko. Tutaj miał do wyboru rozebrać auto na części za 316 tysięcy albo odprowadzić je do doków dla Yusufa za niemal 400, więc padło na opcję z większym zyskiem. Po dopięciu transakcji Boguś ma na koncie 921 tysięcy i na dzisiaj to już wszystko, także ja się z wami żegnam i przypominam jeszcze, żebyście dali znać, co myślicie o przeniesieniu drukarni, bo z przerabiania furgonetki klubu nocnego na razie zrezygnuję. Życzę miłego dnia albo wieczoru i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć! A no i jeszcze taka informacja na koniec, bo domyślam się, że mój głos nie zachęca do oglądania i nie jest jakiś przyciągający, a to dlatego, że byłem przeziębiony i już mi co prawda przechodzi, ale zatoki i gardło dalej dają się we znaki, a nie mogłem już dłużej czekać z nagrywaniem, bo nie chciałem generować kolejnej Bóg wie jakiej przerwy na kanale, więc nagrywałem ten głos tak naprawdę z szalikiem na szyi. Mam nadzieję, że jakoś mocno to nie przeszkadzało i teraz dopiero się z wami żegnam, także miłego. Cześć.